Huśtawka i tajemnica odwagi. Sobota zaczęła się jak każda inna. Przynajmniej tak się wszystkim wydawało. Weronika przeciągnęła się w łóżku, wyciągnęła ramiona i spojrzała na zasłony, przez które wpadało słońce. W pokoju pachniało kurzem, pluszowymi zabawkami i wiosennym powietrzem z otwartego okna. Zza ściany dochodził cichy dźwięk tostera i głos mamy, nucącej coś pod nosem. Max, wstawaj! Krzyknęła, zaglądając do pokoju brata. Ten tylko przewrócił się na drugi bok, mrucząc coś niezrozumiale. Dziś jest sobota, nie muszę iść do szkoły, wymamrotał spod kołdry. Ale za to idziemy na plac, przypomniała mu z triumfalnym uśmiechem. To zadziałało. Zawsze działało. 15 minutę później siedzieli już przy stole, gdzie mama nalewała kakao do dwóch kubków z kotkami. Na stole leżały naleśniki, jeszcze ciepłe, pachnące wanilią. Dziś możecie pójść na plac, ale pamiętajcie, ostrzegła mama, unosząc palec. Nie wspinajcie się na dach wieży i nie bujajcie się zbyt wysoko. Ta stara huśtawka nie wygląda dobrze. Dobrze, mamo, odpowiedzieli chórem, jak to zwykle bywało, kiedy oboje mieli już plan nie do końca zgodny z zakazami. Plac znajdował się kilka ulic dalej, za rzędem wysokich kasztanowców. Było to miejsce, które każde dziecko w okolicy znało jak własną kieszeń. Piaskownica, zjeżdżalnia, domek ze zjeżdżalnią i oczywiście huśtawki. Dwie. Jedna nowa, niebieska, a druga stara, metalowa, która pamiętała jeszcze czasy ich rodziców. Dziś będzie rekord wysokości, powiedziała Weronika, kiedy tylko weszli przez zieloną furtkę. Rekord? Zapytał Max, marszcząc brwi. Mamy się ścigać czy lecieć w kosmos? Jedno i drugie, zaśmiała się Weronika. Zanim jednak ruszyła do huśtawki, przystanęła na chwilę. Na ławce pod drzewem siedziała pani Basia, starsza sąsiadka z ich bloku, karmiąca wróble. Miała na sobie jasny kapelusz i różowy szalik, choć było ciepło. Dzień dobry, pani Basiu, zawołała Weronika. Dzień dobry, dzieci, uśmiechnęła się kobieta. Tylko nie psocie, dobrze? My nigdy, odpowiedział Max z udawaną powagą, na co pani Basia tylko pokręciła głową, udając, że wierzy. Weronika usiadła na starej huśtawce. Metal był ciepły od słońca, a łańcuchy skrzypiały, kiedy zaczęła się powoli odpychać. Nie leć za wysoko, ostrzegł Max. Oj tam, trochę adrenaliny nie zaszkodzi. Z każdym ruchem nabierała prędkości. Piasek przesuwał się pod jej stopami, a włosy rozwiewał wiatr. Czuła, że leci. Czuła, że potrafi. Patrz, Max, lecę!
Werka, stop! To niebezpieczne! Zawołał brat. Ale było już za późno. Z metalowym trzaskiem jeden z łańcuchów puścił. Huśtawka przekrzywiła się, a Weronika spadła w piasek. Przez sekundę cały świat zamarł. Nie było ptaków, nie było wiatru, tylko echo uderzenia i cisza. Max rzucił się do niej. Nic ci nie jest? Weronika otworzyła oczy. Chyba nie, ale boli mnie ręka. Pani Basia już do nich podchodziła. O rany, dziecko, dobrze, że nic ci się nie stało. Trzeba to zgłosić. Zaraz potem pojawiła się mama tej małej dziewczynki, która bawiła się niedaleko. Widziałam wszystko. Ta huśtawka jest zardzewiała. Powinni ją naprawić miesiące temu. Weronika próbowała wstać, ale nogi jej drżały. Chciałam tylko pokazać, że się nie boję, powiedziała cicho. Max spojrzał na nią poważnie. Ale odwagi nie mierzy się tym, jak wysoko się bujasz. Na szczęście skończyło się tylko na stłuczeniu i lekkim skręceniu nadgarstka. W szpitalu pielęgniarka przykleiła Weronice plaster z uśmiechniętym słońcem. Mama siedziała obok i głaskała ją po włosach. Czasem my, dorośli, też zapominamy, że coś może się zepsuć, jeśli wygląda na mocne. Ale zawsze trzeba uważać, kochanie. Wiem, mamo, westchnęła Weronika. Chciałam być jak ci starsi, co robią fikołki i śmieją się, że nic im nie jest. Wiesz, Weruś, odezwał się tata, który właśnie przyszedł z kwiatkiem w kubku po jogurcie. Odwaga to nie brak strachu. To umiejętność powiedzenia sobie: nie, to głupie, nie będę ryzykować. Weronika przytuliła się do niego. To znaczy, że ty też się boisz. Codziennie, uśmiechnął się tata. Ale robię to, co trzeba. I to właśnie jest odwaga. Kilka dni później, gdy Weronika miała już opatrunek zdjęty, poszła z Maxem znowu na plac. Tym razem stała tam zupełnie nowa huśtawka. Błyszcząca, z miękkim siedziskiem i żółtymi linami. Obok pani Basia rozmawiała z panem z urzędu miasta. Dzięki pani zgłoszeniu wymienili całą konstrukcję, powiedział. A te dzieciaki miały szczęście. Weronika i Max spojrzeli po sobie. Chyba nie tylko szczęście, uśmiechnął się Max. Trochę też rozum. Weronika roześmiała się. I może trochę odwagi, dodała, po czym usiadła na nowej huśtawce. Delikatnie, spokojnie. Bez pośpiechu. Tym razem bujała się powoli. Nie chciała sięgać nieba. Chciała tylko poczuć wiatr i spokój. Max popatrzył na nią z boku.
Wiesz co? Teraz wyglądasz naprawdę odważnie. Wieczorem Weronika znów sięgnęła po swój zeszyt. Na pierwszej stronie dużymi literami napisała: Tajemnica odwagi. Odwaga to nie to, że się nie boisz. To to, że umiesz myśleć, zanim coś zrobisz. I że nie wstydzisz się przyznać, że się boisz. Zamknęła zeszyt i spojrzała na brata, który układał klocki. Max? Hmm? Dzięki, że mnie wtedy ostrzegałeś. Nie ma sprawy. Ale następnym razem ja wybieram zabawę. Okej, ale żadnych ślimaków. I oboje wybuchnęli śmiechem. Być odważnym to nie znaczy nie bać się. To znaczy wiedzieć, kiedy powiedzieć go ma stop. Sobie, kolegom i pokusie bycia naj. Prawdziwa odwaga to troska.